Jak będą dzieci. Jak będą dzieci.
Jeszcze nie wie, kaj moje kochanie, kiedy się mi chłopocek dostanie takiego Janicka, serduszko by chciało, to by se zatańczył, zaśpiewał wesoło, takiego Janicka, serduszko by chciało, to by se zatańczył, zaśpiewał wesoło. Jest tu blisko, a może daleko, kiedy się to moje serduszko do takiego Janicka, serduszko by chciało. Zaśpiewał wesoło, takiego Janicka, serduszko by chciało.
Zaśpiewał wesoło.
Ja się tego pilnuję. Puchar stoi.
Baciar Jose, baciar, baciarka mnie cieszy. Ludzie mnie zasmucą, ludzie mnie zasmucą, dziewczyna pocieszy. Ludzie mnie zasmucą, ludzie mnie zasmucą, dziewczyna pocieszy.
Nie, to nie mnie.
Mamy się nie bój, siadaj na koń mój. A ty się nie bój, siadaj na koń mój. Pojedziemy w obce kraje, za granicą lepiej staje. Malowany wóz, pojedziemy w obce kraje, za granicą lepiej staje. Malowany wóz.
Cztery niedziele, dziś piątą, przez tą baciarkę przeklętą, przez tą baciarkę przeklętą. Cztery niedziele, dziś piątą, przez tą baciarkę przeklętą, przez tą baciarkę przeklętą. Ale to wszystko się zmieni, ale to wszystko się zmieni, bo się do Macia ożenił, bo się do Macia ożenił. Ale to wszystko się zmieni, bo się do Macia ożenił, bo się do Macia ożenił.
Pięknie, pięknie. To ja się zabiorę z wami później na przejazd tam.
Jak najbardziej, nam jest obojętnie.
To tam zagracie coś gdzieś tutaj, nie na, razem, nie?
Teraz czy później? Chyba później.
No, można już teraz.
Mi się też po, chyba po mszy to będzie, nie?
No, kiedy tam zagracie to?
Tak, tak. Jak co rok.
No, no właśnie, to fajnie wygląda.
Tam gdzie się mają cień, tam gdzie
Nie szkodzi, nie szkodzi. Pięknie wyglądacie, pięknie. Będzie można oglądać później.
Tak jest.
Jak co roku.
Trzeci, czwarty.
Olszyny, olszyny. O, o, o. Pokazać, pokazać.
Dzieciaczki, patrzeć na mnie. Super.
Olszyny, olszyny. O, o, o. Pokazać, pokazać.
Dzieciaczki, patrzeć na mnie. Super.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Zawsze za wszystko dziękujcie Bogu. Dzisiaj na tym miejscu, na tym wzgórzu, gdzie cześć odbiera Maryja w tajemnicy Wniebowzięcia, pragniemy Bogu podziękować za szczęśliwe plony, za to, że mogliśmy zebrać pierwsze plony ziemi, aby chlebem dzielić się z innymi, dzielić się chlebem, miłością i wiarą. Niech to nasze dzisiejsze wspólne modlitewne spotkanie mieszkańców naszej gminy będzie również takim dziękczynieniem kierowanym wobec Boga i prośbą kierowaną ku Jego Matce, aby była naszą wspomożycielką.